Och, Karol dwa w Radiu Złote Przeboje.
Irena to kobieta bardzo skrupulatna, yy, zorganizowana, yy, licząca każdą minutę i sekundę, każde spóźnienie. Yy, myślę, że jest to kobieta, która najbardziej z tych, z tej całej grupy dziewczyn stoi mocno na ziemi. Yy, zawsze ma w torebce kalendarz. Ostra kobieta, yy, nie poddająca się tak łatwo romansom i mm, która nie lubi za bardzo tak szaleć. Zostaje namawiana przez y, koleżanki do takiego szaleństwa. Ona jest taka bardzo y, zorganizowana i taka bardzo spięta kobieta. <laughs>
Kocham wszystkie kobiety.
Wykorzystasz mnie i doprowadzisz do szaleństwa?
Mhm.
Paulinka e, jest strasznie roztrzepaną dziewczyną, to na pewno. E, ja sobie wymyśliłam ją od A do Z, to znaczy łącznie z, z tym, w jaki sposób ona mówi. Paulinka każdą wypowiedź kończy słowem co nie, albo tak czy nie. E, wymyśliłam sobie fryzurę Paulinki, chciałam, żeby była roztrzepana, żeby oddawała też jakby to, co w środku, jej charakter. Kolorowe paznokcie, błyszczyki, tego w ogóle nie było w scenariuszu. Takie dodatkowe rzeczy sobie do Paulinki dołożyłam, co myślę, że pozwoliło mi jakby wczuć się bardziej w tę postać, a jednocześnie myślę, że była na tyle wiarygodna, że, że widz utożsamia ją z taką właśnie, nie chcę powiedzieć pustą, bo może, bo może nie tak, ale taką próżną dziewczyną skupioną bardzo na sobie, nawet bardziej na sobie niż na Karolu, powiedziałabym. I akurat to, że napatoczył się Karol, no to bardzo fajnie, ale jak potem napatoczył się Roman, to dla Paulinki to też jest dobrze. Cześć, Marta Żmuda-Trzebiatowska. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Złote Przeboje.
Radio Złote Przeboje.